Na samym końcu. Jeszcze raz zobaczę to wszystko. To miłe może kiedyś było, ale nuda. Zabrała całość i nie zostało nic. Urywek całości, pogrzebany na stosie idei. Skonał z tym i całą resztą cynizmu, co zabrał wszelką chęć do życia. Na samym końcu wydarzy się oczywistość. Niedokończona myśl. Uciekło już wszystko. Na końcu wymyślę, lecz to odejdzie tam w pustkę i niewiedzę. A mogło być inaczej. Lecz wszystko straciło dawno już sens. Tylko tak ci to powiem. Nie odnajdziesz moich słów, nie pokochasz jak pierwszy raz. Tylko tyle ci dam. Te słowa tu zapisane, wtedy byłaś inna. Dziś to już nie ty. Kocham inną, żegnaj miła. To już nie my. Wszystko odeszło i nasza miłość. Trzeba mieć dobry nastrój. Codziennie rano budzić się z uśmiechem, witać pozytywnie nowy dzień. Kochać życie bezgranicznie. Cieszyć się z miłych chwil. Kochać mocno i dać ludziom szczyptę altruizmu. Wyznanie wygnańca. Jest gdzieś tam świat oglądany zza krat. Nienawiść z pogardą przeplata się tam. Nikłe dobre myśli gasną w zachodzącym słońcu. Odrobinka nadziei zmienia się w rozpaczliwy skowyt. Tu gaśnie wszystko. Te lata i ciągłe liczanie iluzorycznej zabranej wolności. I ty słychać kapanie wody, co namiastką jest miłości. Jej smak gorzki, cierpki. Tak trwałem tam, lecz kiedyś wszystko to uległo przemianie i odleciałem daleko na Pegazie, do krainy szczęśliwości i wiecznej utopii. Zapomniałem to, co niszczyło mnie w tym podłym miejscu wygnania. Piłem słodką ambrozję i poznałem smak miłości. Była piękna i miła, dała mi wolność, która uniosła mnie do nieba bram. Tam dopiero zrozumiałem, że ten czas nie był stracony. To jeszcze nie koniec. Mieszkam w pięknym, moim cudownym raju, nawet tu na ziemi. Znalazłem go po wielu latach poszukiwań. Długo go szukałem, ale ktoś mi bliski mi go podarował. Zasłużyłem na dobre życie. Odnalazłem szczęście. Wiem, że jestem tu potrzebny. Mieszkam w zielonym lesie, do którego wyruszam na poszukiwanie przygód. A dookoła mnie są dobre osoby, co dobrze mi życzą. I kocham je bardzo. Codziennie rano przygotowuję im śniadanie. To moi rodzice, o których dbam. Oderwany od całości tego wszystkiego, inny niż inni, człowiek uwikłany w myśli gdzieś tam, w krainie zapomnienia trwa niezmiennie. Zakochany, wolny, niezależny. Nikt mu już nie pomoże, sam zrozumiał sens istnienia, poznał własną rzeczywistość, oczy ścieżką miłości.
Oczywista prawda. Trwałem gdzieś tam w zapomnianym świecie, oderwany od wszystkiego, sam z własnymi myślami, wolny, niezależny. Poznałem smak miłości, zrozumiałem, czym jest wiara. Cieszyłem się każdym nowym dniem. Codziennie malowałem swą paletę uczuć, a na niej ja i ona, moja matka wolność. Ten wilczy zew za nieznanym, tym, co ma nadejść. Przystankiem myśli, w których mieszka ta jedyna i niepowtarzalna. Dla niej zrobię wszystko. Jest tak cenna i tak ulotna, jak bańka mydlana. Motyl, co kona w chwili przemiany. Odszedłem od tego. Oderwałem się już dawno. Zapomniałem o tym, co było. Odszedłem ścieżką prawdy. Ona poprowadziła mnie do krainy szczęścia. Tam poczułem się szczęśliwy. Z dala od tych, co niszczyli mnie przez lata udręki. Inny jestem już. Patrzę inaczej, kierując się miłością. Mieszkam w tym zapomnianym świecie i tu czuję się szczęśliwy. To wszystko jest ciemnością. Świat kona pod piekłem, nie ma czystości, grzechy wzięły górę. Nie ma już miłości, wróg zjadł wszelkie sumienie. Nikt już nie dba o dobro. Odeszło już wszystko. Gdzieś tam tli się nadzieja. Małe serce kona w tym nieludzkim świecie. Nic nie jest już takie same. Wojna zabrała wszystko. Brak uczuć i klęska altruizmu. Gdzie jest dobroć? Ona odeszła dawno. Zło triumfuje. Kamienne serca biorą górę i zwycięstwo. Wszystko to zabrało wszelkie wartości. Nie ma świata, jestem sam. To już nie wróci. Ta miłość, która była między nami. Te słodkie chwile, namiastka wolności, kiedy trzymałem cię w ramionach. To ten czas nie wróci. Nie będzie już tak pięknie. Wszystko odeszło, tylko czas. To już nie ty. Zabrał to, co kiedyś nas łączyło. Kiedyś to poczujesz. Przyjdzie taki dzień, na pewno to wydarzy się. Wtedy będziesz wiedzieć. Usłyszysz to w głębi twojego serca. To będzie piękny dzień. Przyjdzie miłość, na którą tak długo czekałaś. Nakarmi cię nadzieją. Nic nie będzie już takie same. Szczęście wyleczy cię ze smutku. Spotkasz to, na co czekałaś całe życie. Oby tak nie było. Śmierć zabierze wszystko. Nienawiść zje okruchy dobra. Obłuda wykończy wszystko. Strach sparaliżuje wszelką nadzieję. Nikogo tam nie będzie. Ludzie będą umierać pod strzałami wroga. Wojna zlikwiduje tych, co grzeszyli. Tylko wiara ocali ludzi. Kiedyś tak może być, lecz niebawem. Ten horror przyjdzie znienacka. Kostucha i anioł śmierci zbiorą żniwo tych, co złu się zaprzedali. Tych zniszczy. Kiedyś tak może być. Niebawem to wypełni się.
Wygram to, co muszę. Odejdę od was na zawsze. Sam zostanę tak jak zwykle. Schowam to, co dobre, w wielkiej szkatule na dnie oceanu. Tam wrócę w moim świecie. Jestem sam. W moim lesie, gdzie hula wiatr. Ptaki śpiewają pieśń zwycięstwa. Tam w mojej krainie. Znajdę tam miłość, która uwolni mnie od zła. Po prostu być sobą. Codziennie rano wstawać z uśmiechem, z dobrym słowem dla innych. Okazać pomoc, kiedy jej potrzeba. Być pozytywnie nastawionym do świata i ludzi. Osiągnąć sukces, realizując własne cele. Być dobrym i kochać. Samotne i opuszczone serca. Dać siebie innym. Wierząc, że w słabości kryje się siła. Zabiorę cię tam. W moim świecie, gdzie zawsze świeci słońce, ty i ja, to dla ciebie bije moje serce. Dam tobie cokolwiek chcesz. Miłość jest naszym drogowskazem na lepsze dni. Tego już nie stracę. Odejdę daleko od tych, co byli źli dla mnie. Spalę wszystkie mosty, zapomną o mnie, rzucę to wszystko. Minie wiele dni i miesięcy, lat, lecz nie do końca. Pomyślę o tym wszystkim, by potem wrócić, na nowo zagrać w kochane szachy, zachwycić wszystkich, by wreszcie być sobą, tym samym, kim byłem kiedyś. To było mi pisane, czasem warto odpocząć od tego całego świata. Robiąc małe kroczki, idąc dobrą ścieżką, aż na sam szczyt, gdzie czeka nagroda, po którą sięgnę i będę szczęśliwy jak nigdy dotąd. To już nie wróci, nie będzie już tych samych dni, kiedy byłem z nią razem. Objęci i zakochani, tacy nieosiągalni, lecz i dalecy, wtedy to było coś innego, lecz nie dziś. Pozostał tylko on i te wspomnienia, że mogło być inaczej. Wszystko minęło, za horyzontem inna przyszłość. Ty i ja, to odeszło daleko. Nie ma nas. Tak wszystko się kiedyś skończy. Ten świat dawno odszedł. Nie ma już miłości, to odeszło daleko. Nikt nie potrafi już kochać. Nienawiść zebrała żniwo, nie ma już czułych serc. Tylko cynizm i obłuda, fałsz i sztuczność zawładnęła tym światem. Smutek i zniewolenie poprzez pieniądz. To koniec wartości. Świat dobrych ludzi skonał. Jest tylko życie z dnia na dzień. Odliczanie, minuta, godzina, lata i całe to wszystko tonęło w najgorszych grzechach. Śmierć i rozpacz i morze niepotrzebnych łez.
Poczekam na ciebie, dziewczyno. Ten czas już jest, więc chodź do mnie. Nie powiem ci, jak masz to zrobić. Zaczekam, abyś była gotowa, by ze mną być. To twoja droga, ty wybierasz ją, tylko tu jestem. Ten przystanek połączy nas razem. Nie powiem ci, jak masz to zrobić. Zaczekam, byś mogła ze mną być. To była, drodzy słuchacze, poezja Wymiatacza. Zostawcie komentarze. Do 100 lajków mi dajcie.
Lajków?
Lajków 100 dajcie, subów 100 i komentarzy 10.
Tysięcy.
Odliczanko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Papa.
<laughs>
Tki.